W kształtowanym przez człowieka obrazie ziemi przybywa linii prostych. Prosto biegną granice pól, płoty otaczające posesje i obiekty przemysłowe, ulice, drogi i tory kolejowe. Na tle gruntów poznaczonych liniami prostymi rzeki wyglądają jak fragmenty układu nerwowego, rozgałęzione, kręte, a jednak wytyczone w sposób logiczny i sprzężone z otoczeniem. Sens porównania rzek z układem nerwowym potwierdza ich wrażliwość na wszelkie zmiany. Rzeki reagują na zmiany w przyrodzie oraz na zamierzone i przypadkowe działania człowieka. Spotykające się nad rzekami trzy żywioły, wodę, ziemię i powietrze. Rośliny i zwierzęta rozpoznają i wykorzystują w sposób charakterystyczny dla danego gatunku. Zbieraniu informacji służą zmysły i obszar, który jest w ich zasięgu. Zwierzęta żyjące w ziemi i na ziemi posługują się przede wszystkim węchem. Dla ptaków kluczowe zmysły to słuch i wzrok. Ze względu na zdolność lotu ptaki są w stanie rozpoznawać obrazy z większych przestrzeni i reagować w zależności od sytuacji. Ptasie oczy mają wiele niezwykłych umiejętności. Dostrzeganie polaryzacji promieni świetlnych poprawiające orientację przestrzeni, wrażliwość na promieniowanie ultrafioletowe, szerokie pole widzenia i możliwość widzenia w tym samym momencie trzech ostrych punktów. Zdecydowanie ptaki widzą lepiej i aby przynajmniej w części im dorównać, ludzie muszą posługiwać się przyrządami naśladującymi ptasie oczy i ptasie skrzydła. Dolina Bugu. Ptaki widzą lepiej.